And dance with me. This woman is fantastic. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me. A tutaj moja codzienna make-upowa rutyna i wszystkie produkty, jakich używam do mojej twarzy. Witam się z Wami w dzisiejszym filmie. Mamy piątek i postanowiłam dla Was nagrać mój dzień. Taki typowy szkolny dzień. Popołudnie mam trochę zaplanowane, ale nie będę Wam jeszcze zdradzać, zobaczycie w dalszej części filmu. I co? Lecimy zrobić teraz śniadanko. W sumie to dokończyć tylko i porobić fotki, bo wczoraj zrobiłam sobie wieczorem nocną owsiankę, także śniadanie na dzisiaj mam już gotowe. I jest to super opcja do zabrania właśnie do szkoły czy pracy, także lecę ją dokończyć i zaraz ją zobaczycie.
A więc tak prezentuje się mój dzisiejszy outfit. W sumie cały z H&M-u, sweterek z H&M-u, sukienka też z H&M-u. Jest to sukienka, ale ja mam założone to jako spódniczkę i sweter. No i torba z Wólczanki chyba, tak mi się wydaje. Także tak classy. I lecimy do szkoły. To jak możecie zobaczyć, byłam na zajęciach w szkole francuskiego i oglądałam sobie pracę z konkursu.
I've been thinking about myself today, thinking how I changed.
A na szybki obiad przygotowałam moje ulubione pierożki.
How I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
I mała przerwa na popołudniową kawkę.
All we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.
Później z mamą wybrałam się jeszcze na mały shopping i naszła mnie ochota na drożdżówkę z makiem.
Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow.
A po zajęciach wpadłam jeszcze na szybko do Action w poszukiwaniu organizerów do walizki, które widziałam na TikToku.
But I'm still looking forward to watching part 2 of Deathly Hallows with you.
Także polecam, są mega fajne. Z wieczorkiem. Ja właśnie jakąś chwilę temu wróciłam z zajęć pilatesu. Dzisiaj byłam pierwszy raz na pilatesie i powiem Wam, że super. Bardzo mi się podobało. W tym miesiącu, może jakby roku, może bardziej, postanowiłam odkrywać nowe aktywności i zobaczyć, w czym czuję się najlepiej. Także pilates na razie na plus. Zjadłam też przed chwilą pyszną kolacyjkę. Był to bajgiel, którego mogliście przed chwilą już pewnie zobaczyć. I co, lecę się teraz myć i odpoczywać, bo mamy piątek, także czas wolny. I do zobaczenia jutro. Witam się z Wami w sobotę. Nie odzywam się jeszcze do Was od rana, a to dlatego, że musiałam się ogarnąć, jak wiadomo. I co, lecę teraz na paznokcie. Mam na 12:30, a jest 12:20, także muszę się pośpieszyć. I zobaczycie zaraz efekt pewnie.
Jestem już po pazach, zaraz Wam wstawię jakieś przebitki, a teraz jadę jeszcze z mamą na zakupy do Lidla, bo wyjeżdżam w poniedziałek, jak mogliście już się pewnie zorientować, po walizce na przykład. Ale to zobaczycie już w najbliższym filmie, także wyczekujcie.
Dziękuję Wam za oglądanie i zostawcie łapki w górę, jeżeli film Wam się podobał.